Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Elon Musk umieścił symbol X oraz symbol Dogecoin D w swojej lokalizacji na Twitterze, co sprawiło, że cena coina wystrzeliła mocno w górę. Producent motocykli Ducati wybrało XRP Ledger, aby wprowadzić na rynek swoją pierwszą w historii cyfrową kolekcję NFTs. McDonald's Hongkong we współpracy z Sandbox stworzył McNugget Lands, wciągające doświadczenie Web3 dla upamiętnienia 40. rocznicy wprowadzenia McNuggetsów. Ripple złożyła wniosek o licencję kryptowalutową Wielkiej Brytanii i Irlandii po częściowym zwycięstwie nad amerykańską Komisją Papierów Wartościowych i Giełd. Władimir Putin podpisał ustawę o wprowadzeniu cyfrowego rubla. Prezes Banku Rosji powiedział, że obywatele rosyjscy nie będą zmuszani do korzystania z cyfrowego rubla, a korzystanie z CBDC będzie całkowicie dobrowolne. Bardzo dziękuję wszystkim za subskrybowanie mego kanału. Zachęcam do subskrybowania kanału również na YouTubie. Dzięki wielkie i pozdrawiam.